To chyba twoje.
To był tylko strzał ostrzegawczy. Chyba nie masz pretensji po tym wszystkim.
Oj, chyba jednak mam. To jest pierwsze i ostatnie ostrzeżenie. Wara od mojego domu. Zostawicie mnie w spokoju, to i ja zostawię was.
To niestety nie takie proste. Wzięłaś całe miasto w niewolę.
Ja nikogo nie trzymam na muszce, czy się mylę?
Ale to ty kontrolujesz sytuację.
Jeszcze tu jesteś? To, czego chcę, już mam. I nikt z was więcej mi tego nie odbierze. Za nic.
O, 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 stop, stójcie! Nie strzelać!